Witam Państwa we wtorek 6 maja. Sylwia Przytarska, zapraszam na wiadomości regionalne. W dzisiejszym wydaniu sezon na szparagi i po strachu. Pieniądze na studia i na prawo jazdy. Dziś z mieszkańcami Żar robiliśmy zakupy na targowisku przy ulicy Lotników. Było w czym wybierać.
Dzień dobry, dziś wtorek, 6 maja, więc dzień targowy. Chodźmy zobaczyć, co dzieje się na żarskim targowisku.
Czego dziś klienci szukali na żarskim targowisku?
Trochę się tam pochodzi, pozagląda, coś się kupi.
A dzisiaj szuka czegoś pani wyjątkowego, czegoś specjalnego?
Nie.
Tak, przyszła się pani porozglądać.
Po jajka pytam, po zieleninę trochę tak.
Popatrzeć i kupić coś przydatnego.
No i widzę, że coś się udało znaleźć.
No to się udało. Szpadel, abażur.
Często pan tu bywa?
No prawie co tydzień.
Po co pani przyszła?
Bo pogoda ładna. Pieniędzy brak.
No ale widzę jakieś zakupy zrobione.
No zrobione, bo może to podratuje, jak pieniędzy nie ma, to jagodę się zje.
Za czym się pan tak rozgląda?
Za wszystkim, co można kupić.
I co pan kupił już?
Pomidorki, kapustę młodą.
Będzie sadzenie.
Będzie, będzie.
Na rynku spotkaliśmy również pana Wiesława, który handluje częściami do rowerów i jak nam powiedział, bardzo lubi tu być.
Tak, bo jak jestem na emeryturze, to nie mam kontaktu z ludźmi, a tutaj różni ludzie przychodzą, różne tematy można poruszyć.
I chętnie rozmawiałem.
Chętnie rozmawiają. Szczególnie emeryci i renciści wychodzą na spacer z nudów i rozmawiają.
Pani Stanisława zdradziła nam, że ogórki sadzi zawsze od 8 maja, więc dziś wybrała się na rynek po nasiona.
Po jakie nasiona pani przyszła dzisiaj?
A selery, pory, fasolka szparagowa, zielona, teraz ogórki, co jeszcze, słonecznik. No,
I jak to wszystko można już sadzić?
ja już mam trochę już urosło, a teraz do 15 maja trzeba to posadzić, bo później zmarznie.
Handlarze mają co robić, na brak klientów nie narzekają, bo sezon nowalijkowy w pełni. Wszystko świeże, pachnące i soczyste.
Ziemniaczki już młode, fakt, że nie polskie, ale bardzo smaczne są. Ogórek na małosolny, no pomidor, koperek. Także wszystko to, co świeże, nowalijki, idzie bardzo ładnie.
A ceny jak wyglądają w porównaniu z ubiegłym rokiem?
To samo. No ale zobaczcie Państwo sami, kapusta młoda polska 2,50 główka. Uważam, że bardzo tanio.
Także ceny niczym się nie różnią.
Trwa również sezon na szparagi. Te na żarskim targowisku cieszą się sporym powodzeniem. Kupimy już od 4 zł za pęczek.
Od 6 lat handluję i coraz więcej jedzą szparagi.
Proszę powiedzieć, czym się różnią białe od zielonych?
Smaczniejsze są, nie trzeba ich obierać. No i coraz więcej kupują zielone właśnie Polacy. No.
A czy ma pan jakiś sposób, żeby je przyrządzić smacznie?
Przeważnie z bułką tartą, z masełkiem i tak dużo klientów właśnie tu u nas w Żarach właśnie tu ten, nie? Spożywa je.
Czy ma pan jakiś przepis na szparagi?
Nie. Nie, normalnie gotuję z olejem z oliwek. Albo zupę krem.
Pan Artur z Kożuchowa handluje ziemniakami i narzeka, bo mieszkańcy Żar chętniej kupują te młode.
Jest Asterix z czerwoną skórką i wineta tradycyjna.
Schodzą?
Tak, średnio, już coraz mniej, bo pojawia się nasz grecki, znaczy nie nasz grecki i dlatego naszego starego już nie chcą, nie?
Targowisko to nie tylko warzywa. Mieszkańcy Żar chętnie kupują tu również kwiaty, które schodzą najczęściej?
Najczęściej surfinie, petunie, starzec, pelargonie, zwisające, stojące, no i bylinki oczywiście.
Śmiało te kwiaty można już wystawiać na...
Można, można.
Dużo kwiatów.
No trochę.
A jakie to są?
Pelargonie z reguły i petunie.
Często pani odwiedza targowisko?
Wiosną z reguły.
Na targowisku sporym powodzeniem cieszyły się również truskawki.
Za czym się pan rozgląda?
Za tymi ładnymi truskawkami. No.
Ładnie pachną.
Ładnie pachną i smakiem. Widać, że smaczne są takie, tego, że w tym roku jeszcze nie jedliśmy tych truskawek, przyszliśmy spróbować.
Skąd te truskawki? To nasze?
Włoszakowic. Z Włoszakowic pod Folii.
I 10 zł to chyba trochę dużo, ale to początek.
Początek, dlatego.
Pomidory krajowe kupimy już od 4 zł za kilogram. Malinowe są dwa razy droższe, choć malinowy krakowski kosztuje 5 zł i 50 groszy. Za pęczek rzodkiewki zapłacimy złotówkę, a za sałatę złoty 50. Życzymy udanych zakupów. Najtrudniejszy egzamin mają za sobą. Dziś zmierzyli się z królową nauk matematyką. Jak poszło żarskim maturzystom? Dziś maturzyści zmierzyli się z matematyką. W takich momentach stresują się nie tylko uczniowie, ale również ich nauczyciele. Nawet ci, którzy takich matur przeżyli kilkadziesiąt.
Każdy, kto jest związany ze szkołą, z uczniami, to jakiś tam stres przeżywa. Nie wierzę w to, jak ktoś mówi, że nie jest zestresowany.
Która to jest już pańska matura? W roli dyrektora?
20. Tak, 20. 95 rok pierwsza, 20. matura, o właśnie, zapomniałem o tym, jubileuszowa.
Zanim jeszcze uczniowie wyszli z egzaminu, po szkołach krążyły plotki, że egzamin dojrzałości z matematyki do łatwych nie należy.
Z doświadczenia wiem, że jak jest, nazwijmy to łatwa, bo to zależy, jak uczeń jest przygotowany, więc jeśli nie wychodzą, nie wyszli do tej pory, to myślę, że będą siedzieć do końca, czyli jest trudny.
Jak poszło maturzystom ze Społecznego Liceum Ogólnokształcącego, to im towarzyszyła dziś nasza kamera.
Myślę, że było całkiem w porządku tam. Mi raczej ten test nie sprawił problemów, ale widziałem, że niektórzy się za głowę łapali i no nie wiem. Wszystko zależy, jakie wyniki będą. To się okaże w czerwcu bodajże.
Chyba dobrze, zobaczymy.
Trudno?
No, zależy. Zależy od zadań, ale ogólnie nie była taka zła.
Janek, jak było?
No, co by to powiedzieć. Bardzo łatwa nie była, ale też jakoś nie było bardzo źle. Zobaczymy wyniki za 2 miesiące i się dowiemy.
Mocno się stresowałeś?
Nie, raczej nie. Staram się jakoś tak wyluzować bardziej.
W porządku. Powiedzmy, że jakoś poszło.
Mocno się stresowałeś przed?
No, w sumie nie. Klasa Matfis jednak robi swoje i tych zadanek trochę porobiliśmy wcześniej.
Trudno było?
Czy no średnio, ja zdaję w tym roku rozszerzoną matmę, więc tak powiem pani, że jak na podstawę to dość trudno.
Była trudniejsza i to mi się wydaje o wiele niż w tamtym roku. Ale to chyba dlatego, że w tym roku po prostu więcej ludzi pisze tą matmę, bo na przykład Akademia Medyczna jest brana, a nie jak fizyka do tej pory. Dlatego no, wydaje mi się, że CKE zrobiło po prostu trudniejszą.
Matematyka to twój konik?
Nie, ja jestem z biologii, ja jestem z biochemu. My tą matematykę piszemy tak, bo musimy mniej więcej. I mówię, tak jak w tamtym roku, bo ja poprawiam tą matematykę z tamtego roku. Tak jak w tamtym roku była taka w miarę fajna bardzo, to w tym roku no już było ciężko, nie powiem. Ale mam nadzieję, że dobrze poszło, mi się wydaje, że...
Też mam taką nadzieję, trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.
Jutro maturzyści zmierzą się z językiem obcym. Wszystkim życzymy połamania języków.
O pieniądze na kurs prawa jazdy, na zakup komputerów i oprogramowania do nich, a nawet na sfinansowanie szkolenia z ich obsługi mogą starać się niepełnosprawni z powiatu żarskiego. Do rozdania jest ponad 200 tysięcy złotych. Wnioski należy składać do 30 czerwca w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Żarach. Można również starać się o sfinansowanie zakupu wózka inwalidzkiego, opłacenie studiów lub zakupu i montażu specjalistycznego oprzyrządowania do samochodu. Więcej szczegółów na temat programu Aktywny Samorząd na stronie www.pcpr.powiatżarski.pl lub bezpośrednio w siedzibie PCPR przy ulicy Artylerzystów 6 w Żarach.
Organizacje pozarządowe z Żar mogą wziąć udział w konsultacjach dotyczących dofinansowania wakacji. Czasu na to zostało niewiele.
Jeszcze tylko do jutra, czyli do 7 maja, można zgłaszać uwagi do projektu zarządzenia dotyczącego dofinansowania wypoczynku dzieci i młodzieży. Dofinansowanie to pochodzi z Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Wzór druku konsultacji dostępny jest na stronie www.bip.żary.pl.
Już za chwilę my nie gryziemy. Jak postępować ze zwierzętami, jak je karmić? Tego dowiadywały się dziś dzieci z żarskich szkół i przedszkoli. Program Fundacji Ewy Naworol skierowany jest do dzieci z przedszkoli i szkół podstawowych. Dziś specjalna ciężarówka tej fundacji zawitała na żarski rynek.
Przyjechaliśmy tutaj z Fundacją Ewy Naworol szkolić dzieci z zakresu profilaktyki pogryzień, tego, jak mają obcować ze zwierzętami, jak poznać psi język, ale oczywiście też nakłaniamy do tego, żeby adoptowały psy ze schroniska. Jest to bardzo ważne. Oraz do tego, żeby sprzątały po swoich psach, bo to jest odpowiedzialne.
Dzieci, które wychodziły z wykładów w specjalnej ciężarówce, były zachwycone i wiele się dowiedziały.
Dowiedziałam się, że zwierzęta też, że psy i koty też mają uczucia, że trzeba na nie uważać.
Tego, żeby nie patrzeć psom prosto w oczy, no bo mogą nas zaatakować i pomyślą, że im dajemy wyzwanie. I tego, żeby ich nie denerwować i tego, żeby zrobić pozycję żółwia, gdy nas zaatakuje.
A możesz zademonstrować tą pozycję?
Na przykład jak pies stoi, ma ogon w dół i leży, to znaczy, że chce po prostu spokoju dla siebie.
Dowiedziałam się, że psy czują to, co my i trzeba je traktować tak jak ludzi.
A czy masz jakieś zwierzęta w domu?
Tak, mam pieska i chomika. Psom nie wolno dawać jeść i pić mleka, różnych ciastek, owoców i cebuli.
Podobało ci się to spotkanie?
Bardzo.
A masz jakieś zwierzęta w domu?
Tak, psa.
A jak się wabi?
Bobby.
Na żarskim rynku byli dziś również wolontariusze ze Stowarzyszenia Aport. Towarzyszyły im psy z żarskiego schroniska, które wciąż czekają na nowych właścicieli.
Gimnazjum nr 2 w Żarach w najbliższych dniach szykuje sporo atrakcji. Najpierw szkoła otworzy swoje drzwi dla przyszłych uczniów.
Zapraszam bardzo serdecznie uczniów klas szóstych na dzień otwarty 9 maja, w najbliższy piątek na godzinę 12, gdzie mamy przygotowane warsztaty pokazujące, jak pracujemy w naszej szkole. Na godzinę 17 zapraszam wszystkich rodziców, którzy chcą tutaj posłać dzieci do gimnazjum numer 2 w Żarach. Polecam.
Następnego dnia, 10 maja w sobotę, w gimnazjum nr 2 odbędzie się festyn rodzinny dla wszystkich mieszkańców Żar pod hasłem Zdrowo, wesoło, kolorowo.
Przychodzimy, żeby wspólnie bawić się, ale też podziękować naszym uczniom za wspólną pracę. Przy wielkim zaangażowaniu rodziców udało nam się naprawdę przygotować świetne niespodzianki. Będziemy niespodzianki mogli wylosować. Będziemy mieli pokaz zumby. Będziemy mieli warsztaty fizyczne i chemiczne z doświadczeniami pokazującymi, jak świetnie można podejść do nauki, nie tylko właśnie w klasie, ale w sposób taki, jakby można powiedzieć, inny, w formie doświadczeń. Będziemy mieli również prezentację naszych klas. Dla małych dzieci również mamy wiele atrakcji. Dmuchane zamki, zjeżdżalnie, gokardy, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Będą również zabawy matematyczne, plastyczne i językowe. Nie zabraknie kawiarenki z domowymi wypiekami i grilla z kiełbaskami. Festyn w gimnazjum nr 2, które mieści się przy ulicy Broni Pancernej 6 w Żarach, rozpocznie się o godzinie 10 i potrwa do 13.
Na wiadomości sportowe zaprasza przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Moment, oferujące drzwi Porta, KR Center, Gerda oraz okna PCV. Zamów u nas produkt z montażem, a zapłacisz tylko 8% VAT-u.
Trzecioligowy Promień przywiózł z Prochowic komplet punktów. To było bardzo ważne zwycięstwo, bo odniesione nad drużyną, która również walczy o utrzymanie. Żaranie już po 23 minutach prowadzili 2-0, ale 2 minuty później Michał Sucharek nieodpowiedzialnie powalił w polu karnym rywala i arbiter wskazał na 11 metr. Zawodnik Promienia zobaczył czerwoną kartkę i udał się do szatni. To już trzeci sprokurowany karny tego zawodnika w tej rundzie. Jedenastkę na bramkę zamienił Tomasz Azikiewicz. Ten sam zawodnik 9 minut później doprowadził do wyrównania. Na szczęście Promień w swoich szeregach miał Łukasza Czyżyka, który w 82 minucie zdobył zwycięskiego gola. Promień już jutro rozegra kolejny bardzo ważny mecz. Na wyjeździe zmierzy się z Piastem Żmigród. Nie mniejsze emocje były w minioną niedzielę w Kunicach, gdzie zmierzyły się dwie drużyny walczące o awans do klasy okręgowej. Unia Kunice podejmowała w lokalnych derbach Błękitnych Olbrachtów. Pierwsza odsłona meczu była wyrównana, druga to już zdecydowana przewaga gości. W 60. minucie po zespołowej akcji Wojciech Kochanowski wyprowadził Błękitnych na prowadzenie.
10 minut później na 2-0 podwyższył Artur Dewo. Goście mieli jeszcze kilka dogodnych sytuacji, ale brakowało im szczęścia. Sam Przemysław Flaga miał 3 setki. W 85. minucie Filip Żółtański zdobył kontaktowego gola i zrobiło się gorąco. Jednak goście nie dali sobie wydrzeć zwycięstwa i po końcowym gwizdku mogli się cieszyć z piątej wygranej z rzędu. Ogromny sukces koszykarzy z gimnazjum nr 3. Podopieczni Krzysztofa Paciorka w rozegranym w Żarach finale wywalczyli złote medale. W walce o pierwsze miejsce pokonali po dogrywce rówieśników z Zielonej Góry. Wcześniej w półfinale wygrali ze Skwierzyną.
To jest ogromny sukces. Sukcesu tego by nie było, gdyby nie była dobra współpraca z klubem Chromik Żary. No, w drużynie tej są przede wszystkim zawodnicy Chromika obecni oraz byli, którzy no, zakończyli karierę, ale dalej trenują w gimnazjum naszym numer 3.
Jaka była droga do finału?
No jest praktycznie najcięższy był mecz tu z naszym rywalem z gimnazjum społecznym, bo tam też są zawodnicy z Chromika. No i wygraliśmy z gimnazjum społecznym. No i następnie w rejonach pokonaliśmy Żagań i Szprotawę, Sulechów. No i w półfinałach zmierzyliśmy się z Zieloną Górą i pozostałymi zespołami z województwa lubuskiego. No i dzięki temu awansowaliśmy do finału wojewódzkiego.
Teraz uczniów popularnej piątki czeka walka o medale Mistrzostw Polski.
Sponsorem wiadomości sportowych było przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Moment, mające w swojej ofercie szeroką gamę armatury sanitarnej, od instalacji wodno-kanalizacyjnej po nowoczesne instalacje grzewcze. Przyjdź i zaprojektuj łazienkę swoich marzeń.
Niestety krótko cieszyliśmy się pogodnym niebem. Od jutra wracają deszcze, a wraz z nimi delikatne ochłodzenie. Paulina Zgarska, zapraszam na środową prognozę pogody.
Sponsorem prognozy pogody jest firma Marko. Grupa Polskie Składy Budowlane. Twój partner przy budowie i wystroju wnętrz. Zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Wrocławskiej 23.
Dosłownie na chwilkę niebo się rozpogodziło i mogliśmy schować parasole do szaf, jednak nie na długo, jutro znów się przydadzą. W środę pogoda nie będzie nas rozpieszczać, od zachodu naciągają do nas ciemne chmury. Przyczyną jest zmiana cyrkulacji powietrza. Temperatura wyniesie maksymalnie 17 stopni zarówno w Żarach, Gubinie i Szprotawie. Zachmurzenie będzie całkowite, wiatr umiarkowany, porywisty, wieczorami słabnący, południowo-zachodni. Ciśnienie atmosferyczne wyniesie 1013 hektopaskali. W środę 7 maja imieniny obchodzić będzie Gizela i Róża. Bez wątpienia początek tegorocznego maja nie należy do udanych pod względem pogody. Ja mimo wszystko życzę Państwu pogody ducha. Dziękuję za uwagę.
Sponsorem prognozy pogody była firma Marko, Grupa Polskie Składy Budowlane, Twój partner przy budowie i wystroju wnętrz. Zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Wrocławskiej 23.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam Państwa do obejrzenia magazynu kulturalnego, w którym powspominamy piątkowy koncert zespołu Juma w Żarskim Rynku. A w programie Rozmowa z coś dla dziewczyn, które marzą o pracy stewardessy. Choć to niełatwe zajęcie, Dominika Łozowska z Żar podjęła się tego wyzwania i dziś opowie Państwu o trudach i plusach pracy w przestworzach. Polecam, życzę miłego oglądania i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia już jutro.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego 1.